Wróćmy pamięcią do czasów dzieciństwa. Pamiętacie swoje pierwsze zwierzątko? Uroczą złotą rybkę, którą wygraliście na kiermaszu? Na pewno byliście podekscytowani, zabierając ją do domu. Ale kiedy obudziliście się następnego ranka, okazało się, że złotka odeszła do rybiego raju. Powszechnie uważa się, że złote rybki to delikatne i krótko żyjące stworzenia, ale w rzeczywistości mogą towarzyszyć wam o wiele dłużej, nawet przez dziesięciolecia. Zapewne wydaje wam się to sprzeczne z samą ideą posiadania złotej rybki. Na całym świecie stały się one synonimem pierwszego pupila kupowanego jakby na próbę dla dzieci, gdyż są bardzo łatwe w opiece. Nie potrzebują głaskania po brzuchu i spacerów dwa razy dziennie. Tak, piesku, na ciebie patrzę. Ale mimo że złote rybki są naprawdę super, często stają się przyczyną smutku swoich opiekunów, bo krótko można się nimi cieszyć. Te urocze zwierzątka rzadko żyją dłużej niż pięć lat. I mówię tu o egzemplarzach, które mają wyjątkowo dużo szczęścia. Złote rybki zasługują na dłuższe życie niż para dobrych dżinsów. Ocenia się, że domowa złota rybka może żyć średnio od pięciu do dziesięciu lat, natomiast ta żyjąca w naturalnym środowisku nawet dwadzieścia pięć lat. To dłużej niż większość kotów. Dlaczego więc wasza rybka nigdy nie zabawiła w domu więcej niż kilka dni? Odpowiedź jest prosta. Kupki. Zgadza się, złote rybki cierpią, ponieważ muszą mieszkać w akwarium, gdzie pływają też ich odchody. Podobnie jak ludzie i inne zwierzęta, ryby wydalają toksyny, takie jak amoniak, który może poparzyć ich skrzela. W tak małej przestrzeni odchody okazują się dla nich trucizną. Rybki na wolności mają ten komfort, że żyją w dużych zbiornikach świeżej wody, jak jeziora i stawy. W środowisku naturalnym bakterie rozkładają znajdujące się w odchodach ryb substancje chemiczne, dzięki czemu są one mniej szkodliwe dla skrzeli naszych małych przyjaciół. Czy więc, aby złota rybka żyła długo w akwarium, musicie codziennie uzupełniać je świeżą wodą z pobliskiego strumienia? Oczywiście, że nie. Chociaż pomyślcie, co to byłby za trening. Kluczem do utrzymania złotej rybki w dobrej kondycji jest powolne wprowadzenie do akwarium tych samych bakterii, które znajdują się w naturalnych zbiornikach. Pierwszym krokiem, żeby to osiągnąć, jest wyeliminowanie chloru. Eee, jakiego chloru? Przecież nie czyścimy akwarium tak jak basenu, prawda? Cóż, właściwie ta sama substancja znajduje się w zwykłej wodzie z kranu. Chlor stosowany w systemach wodociągów pomaga odkażać wodę, dzięki czemu możemy ją bezpiecznie pić. Dlatego, jak łatwo sobie wyobrazić, połączenie naturalnych bakterii i chloru nie daje zbyt dobrych rezultatów. Jednak można usunąć chlor z wody w akwarium za pomocą specjalnego preparatu, dostępnego w większości stacjonarnych lub internetowych sklepów zoologicznych. Bez chloru bakterie zaczną powoli namnażać się w akwarium. Aby przyspieszyć ten proces, kupcie gotowe środki zawierające kultury bakterii i po prostu wlejcie je do wody. Wszystkie te czynności należy wykonać przed przyniesieniem rybki do domu.
Ostatnim krokiem jest włożenie do akwarium pokarmu dla rybek. Wsypywanie jedzenia do pustego zbiornika może wydawać się dziwne, ale jest ku temu powód. Nowe bakterie pochłoną amoniak obecny również w karmie dla rybek. Czy to już koniec? Kiedy wreszcie możemy przynieść złotą rybkę do domu? Dobre pytanie. Krótka odpowiedź brzmi: jeszcze nie. Zanim umieścicie zwierzątko w nowym domu, musicie chwilę poczekać. No dobrze, długą chwilę. Kiedy już w akwarium będzie mnóstwo bakterii, prawdopodobnie najlepiej będzie, jeśli poczekacie aż dwa miesiące, zanim wpuścicie do niego jakiekolwiek ryby. Może się wydawać, że to naprawdę długo, ale w rzeczywistości to niewielka cena za stworzenie środowiska, które pozwoli waszej złotej rybce prawidłowo się rozwijać i żyć co najmniej dziesięć lat. Woda pełna kultur bakterii to świetny sposób na zapewnienie zdrowia i długiego życia złotej rybki. Ale warto też zwrócić uwagę na rozmiar akwarium. W tym przypadku większy znaczy lepszy. Oczywiście kule o pojemności około czterech litrów są bardzo wygodne i z łatwością zmieszczą się na biurku lub stole. Ale dla ryby to jak więzienie. Nawet czterdziestolitrowe akwaria mogą okazać się za ciasne. Na stronie the goldfish tank kropka com można znaleźć informację, że złote rybki sprzedawane w sklepach są zazwyczaj bardzo młode. Więc jeśli umieścicie je w kuli, nie będą miały miejsca, aby się rozwijać. Nie mówiąc już o tym, że uwięzione w akwarium o małej pojemności są zmuszone pływać w wodzie pełnej własnych odchodów. Jak możecie sobie wyobrazić, to nic miłego. Przyjrzyjmy się liczbom. Według fishkeeping kropka co kropka uk potrzebujecie akwarium o pojemności stu piętnastu litrów dla jednej rybki z odmiany welon. Wiecie, chodzi o tę ślicznotkę z ogonem jak welon panny młodej. W zasadzie do swobodnego pływania rybka powinna mieć akwarium o długości około dziewięćdziesięciu centymetrów. Każdy dodatkowy okaz wymaga kolejnych trzydziestu ośmiu litrów wody. W przypadku karasi złocistych wystarczy sto pięćdziesiąt litrów wody dla jednej i dodatkowe czterdzieści pięć litrów na każdą kolejną rybę oraz akwarium o długości stu dwudziestu centymetrów. Pomyślcie o tym w ten sposób. Nikt nie lubi siedzieć w samolocie podczas dziesięciogodzinnego lotu z bardzo małą przestrzenią na nogi. Prawda? Te stworzenia potrzebują miejsca. W końcu spędzają całe życie w akwarium. Pamiętajcie, że należy wymieniać około trzydzieści procent wody co dwa tygodnie. To dlatego, że ryby uwalniają do wody feromony i hormony. Więc jeśli nie będziecie regularnie wymieniać części wody na nową, te naturalne substancje chemiczne będą hamować rozwój ryb. Cóż, to właśnie wyjaśnia, dlaczego złote rybki na wolności są o wiele większe niż te hodowane w domach. Te dzikie mogą osiągnąć rozmiar piłki futbolowej. Hej, łap ją! Wreszcie raz na jakiś czas poświęćcie swojemu pupilowi trochę uwagi. Zwróćcie uwagę na zapach wody i wygląd skrzeli.
Apatia rybki może być powodem do niepokoju. Jeśli zauważycie białe kropki lub rozmyte plamy, mogą to być oznaki chorób, takich jak niewydolność pęcherza pławnego, martwica płetw i infekcje grzybicze. Brzmi okropnie. Podsumowując, jeśli nie możecie zapewnić złotym rybkom odpowiednich warunków, nie decydujcie się na ich hodowlę. Jednak są też inne gatunki, które lepiej znoszą trudy życia w naszych niewielkich mieszkaniach. W przeciwieństwie do złotych rybek, ryby bojowniki lubią pływać w kuli. To dlatego, że nie chodzą tak często do toalety, więc ich woda pozostaje dłużej czysta. Bojowniki są również przyzwyczajone do życia w wolnym nurcie, więc nie wymagają specjalistycznego systemu filtracji. Jeśli chcecie hodować taką rybkę, zapewnijcie jej kulę o pojemności minimum dziewiętnastu litrów i pamiętajcie o regularnej wymianie wody. Kardynałki chińskie to także wspaniałe zwierzęta domowe. Ponieważ te małe cudeńka są przyzwyczajone do życia w lodowatych rzekach gór południowochińskich, nie musicie kupować grzałki. Są też dość małe, więc będzie im wygodnie w dużej kuli lub mniejszym akwarium. Ryby te są gatunkiem stadnym, co oznacza, że najlepiej żyje im się w grupie. Dlatego kupcie od razu kilka rybek, o ile akwarium jest wystarczająco duże. Tylko bądźcie uważni, bo te spryciary lubią skakać. Koniecznie musicie przykryć zbiornik, zwłaszcza jeśli tuż za rogiem czai się wasz głodny kotek. Jeśli macie miejsce tylko na niewielkie akwarium, możecie rozważyć zakup ślepczyków jaskiniowych. To także ryby zimnowodne, które lubią żyć w stadzie. Opinie na temat ich wyglądu są podzielone. Niektórzy uważają, że są naprawdę fajne, a według innych dosyć przerażające. Zwłaszcza, że w ogóle nie mają oczu, stąd zresztą ich nazwa. Dodatkowo, zgodnie z określeniem jaskiniowe, lubią się ukrywać w ciemnych miejscach. Nie zapomnijcie więc umieścić w akwarium niewielkiej kryjówki dla swoich maleńkich ślepczyków. Jeśli zdecydowaliście się na rybki, musicie wiedzieć, że są wspaniałymi towarzyszami pod warunkiem, że dobrze je traktujecie. To samo zresztą dotyczy każdego zwierzaka. Rybki akwariowe są przede wszystkim świetnym rozwiązaniem dla osób z alergiami na sierść psów i kotów. A jeśli całe dnie spędzacie w pracy, nie musicie się martwić, że przypadkowo zniszczą wasz dywan. Ponadto ryby pozytywnie wpływają na zdrowie psychiczne. Według opinii na stronie pet helpful kropka com obserwowanie rybek i dbanie o nie pomaga złagodzić niepokój i uwolnić się od stresu. A jeśli wasze rybki są różnokolorowe, oglądanie ich może poprawić wam nastrój, ponieważ skupiacie się wtedy na ich urodzie, a nie na tym, co was dołuje. A wy mieliście kiedyś złotą rybkę lub inne rybki akwariowe? Opowiedzcie nam swoją historię w komentarzach. Dajcie łapkę w górę i udostępnijcie ten filmik znajomym. Koniecznie zasubskrybujcie nasz kanał, aby dołączyć do jasnej strony życia.